Podjeżdżałem od lewej gdzieś, od lewej swojej, tak?
To. Bez kawa jeden.
Hangar, hangar. Hangar.
Jeden
Jest w
Lewa leży.
bez kawa.
hangarze.
Powalony? Jeszcze jeden tam jest.
Ja nie mam kewów w ogóle, panowie.
Halo, halo, witajcie z tej strony Leh, witam was w kolejnym odcinku. No i zagramy dzisiaj ze starym zestawem, bo ze Swissem i z OTS-em. Co prawda pojawił się nowy update, gdzie już zostały znerfione te bronie, OTS troszkę tam mniejszy ma damage, Kar i Swiss będą bardziej odbijać, jak będziemy otrzymywać ostrzał od wroga, także nie będzie tak łatwo walczyć, jak ktoś będzie miał powiedzmy jakiś karabin. No, wszystko starałem się tutaj zbalansować, dlatego wam jeszcze nie podaję jakichś najlepszych loadoutów, bo ciągle testuję sobie te bronie. Teraz leveluję Pepeszę. No, ponoć Pepesza z Vanguarda jest bardzo mocarna, także warto ją levelować. Będę na bieżąco was informował w kolejnych odcinkach, z czym gram, co testuję, co jest dobre, co jest złe, także śledźcie YouTube'a, po prostu subskrybujcie, dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych. No i co, łapki w górę mile widziane, zapraszam również na streamy, link macie w opisie, bo tam właśnie na żywo ogrywam i testuję wszystkie bronie. A teraz miłego oglądania i cześć, cześć.
Ja, to jest to super. Chodźmy tutaj. Chodź tutaj pod nas, zobaczymy, co to jest.
Dobra.
Cześć koledzy z internetu.
Nie byłem tu nigdy. Chyba jeszcze ani razu.
Chodź na ten.
Nawet nie poczekaliście na mnie, dzięki.
Suba chodź, daj tutaj.
No przecież jesteśmy.
Chyba? Pen. Nie byłem też.
Ale miejscówka kozacka, tam ludzie lądują nawet.
Tak?
No. Tu gdzieś lądowali, na tych.
Co to za pistolet?
Bierzemy bronię i lecimy, panowie.
No i dusimy ich na prosto, nie?
No ja...
To jest halka była.
No właśnie, ja już lecę, chodźcie.
Powalone. Masz coś jeszcze?
Jeszcze jeden gdzieś jest, nie? Jest. Przede mną.
Mamy dwóch?
Może i dwóch, ty. No, ale ten bar jest przyjemny strasznie. Dziękuję za gwiazdki. Pozdrawiam również. Dobra, lecę po ciebie, mordo.
Totalnie. Totalnie wydało.
O,
No co jest?
Ja mam tutaj trzy osoby.
gdzie on jest?
No co jest? Dobra, dawaj. Chodź do nas, Izak, nie bij się tam.
Gdzie się bije tam?
Dobra, lecimy ci pomóc.
Już wyzywa, nie?
Nie wiem, to jeszcze było dużo ludzi.
Musimy kontakt nad zrobić, chodźcie szybko.
A, to chodźmy.
Skakujcie do chałty.
Ja dziś będę pilotować.
To nic, no
Let's go.
Nie ufam mu, on coś zaraz zrobi.
No on kombinuje, nie? Kombinuje tak coś z tym lotem, prawda?
No, kombinuje, no.
Tak, zobacz, majta się troszeczkę i tak kombinuje.
No zeskoczył.
Zeskoczył.
No wyżej, nie, no przecież nie dam rady.
Gdzie on jest?
W domku tutaj.
Wróg tam!
E? Ile mam czasu? Minuta 40.
<laughs> O, lewa, lewa, lewa.
Powalony.
Powalony.
Mało ma?
Kurwa, naucz się strzelać albo walcz nożem.
Tu w środku? Ty, mam chłopa. Zero ma.
Mogę wziąć stery.
I to jeszcze drugi był, nie wiem, pewnie się nie podnieśli.
Gdzieś niżej polecieli też.
Powalony dwóch. Miał specjalistę.
Kurwa, naucz się strzelać albo walcz nożem.
Kontrakt weź kolejny. Mini.
Mogę wziąć stery.
Naucz się strzelać albo walcz nożem. Strefa idzie.
Ile kasy mamy ze zgrabiesz normalnie.
Ty, zobacz, kolejni. Jedziemy na nich? O kurde.
Wyskoczcie sobie może tutaj gdzieś, a ja od tej strony.
Jest niedobrze, jak tak latam na tym miniganie.
Wyskoczcie lepiej, bo tu są drzewa.
No nie, nie. Ja ci ufam, Leszek.
Ej, to nie jest chłop. W środku?
Helkę nam zabiera z tyłu, u mnie, na mnie, na mnie, na mnie.
Dostaję.
A.
Jeszcze? Jeszcze. Mam zero.
Nie. Podnoś go, podnoś, łap go!
No łapię, ale nie mam HP.
Tak, jak ja cię lubię.
Dobra, powoli jednego podnieść ktoś. Halo?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Daj mi się wyleczyć tylko.
Zarzuciłem nalot na was.
Jeszcze bohaterski czyn.
No oni na sklepik może wycofali po loadout, co?
Nie, biega. Powalony.
Leży drugi.
Drugi.
Kupujemy loadout tutaj?
Strefa idzie. Zaraz. Ty, weźmy auto, bo te strefy są tutaj.
Oh my god.
Chłop mnie bije.
Leży.
Wiedziałam, że mi pomożesz.
Weźmy to lodo szybko, czy nie? Zdążymy?
Jeden zabity.
Jedziemy. Jedźmy stąd może.
Biorę kawę tylko z gościa.
Coś bije jeszcze. Możemy zrzut wziąć po drodze jeszcze. Będzie jeszcze więcej pieniędzy. Jedźmy na misję.
Kurna, ja muszę iść do toalety.
Czy nie?
O?
Ten zrzut tutaj chcecie zrobić?
Nie pytania. No dobra.
Nie.
Możemy.
Nie no. A robimy, dobra. Dobra.
No przydałoby się zrobić. Chyba. No bo chłop biegnie tam, chłop biegnie.
Gościu tam jest.
Jedźmy dalej, jedźmy dalej może.
Tam.
Piechota.
Nie?
To jest jeden typ, dojedź go od razu, dawaj.
No dobra.
Gdzie on jest?
Dobra. Hej.
No bo ja rzucam zrzucik od razu.
A górka nie była jeszcze gdzieś?
Ty, ale to ja nie rzucę już tutaj chyba. To zdążę.
Wsiadam.
O nie.
Dobra. Stary, dobre.
Ej, dobra, ja weź, jedźcie jednym autem, ja muszę drugim jechać.
Ej, zostało 35 osób tylko, zobaczcie. Bieda. Dla mnie bezpiecz.
Mogę prowadzić.
Jedziemy.
No, możemy.
O.
Krosuje? To jest kewa.
Dobrze.
Ty, na traku. Na traku dwóch.
Gdzie? Dobra.
Tu.
Co on robi?
Kewa dostał.
Bez kewa.
Prawo, lewo.
Trzech tam jest, nie?
No. Powalmy kogoś. Powaliłem i daję nalot.
Dobra, ja tam lecę.
Bez kawa drugi. Dobiłem go. No daleko był, uciekał, bez kawa był.
Trzymaj się mnie, będzie dobrze.
Miniówę zabili. Dojechałeś tam?
Leży jeden.
Raz, czy nie? Ej, bo miniowa był gdzieś na zrzucie.
Nie, jeszcze jest drugi ten.
Ty, ja mam chłopa.
Aha. Masz typa gdzieś u siebie?
No jak no? Ja nie żyję, nie wiem dlaczego.
Sklepik gdzie jest?
Nie mam ogłuszających jeszcze.
Ciebie.
Kurwa, jeszcze nie zmieniam broni. Jak on mnie w ogóle zabił?
Ilu? Jeden? Czy więcej?
Nie, dwóch albo trzech nawet.
Co się stało?
Ja tu, nie wiem, przy traku gdzieś zginąłem. Nie wiem właśnie, co się stało.
Tutaj są.
Strzelają tam. No, no.
Oznaczam punkt zborny.
Zabijmy.
Co?
Idziemy ich zabić, czy to wycofamy?
Tak, idziemy. Ja idę na nich też.
Leży.
I było trzech przynajmniej, nie?
Okej. Gdzie mamy sklepik najbliższy mini?
A już patrzę.
Czekam na rozpoznanie.
O kurde, tutaj dopiero.
Idziemy tam?
Możemy.
To go.
Ty, tego się nie da rozwalić. Chyba skaczemy, co?
Znalazłam nam cel.
Ale czy lecimy na sklepik?
Miałeś...
Tam jest typ.
Mam kontakt. Piechota.
Bez kawa?
Dobrze.
Został.
Dobrze.
Jeden gdzieś był daleko. Tu jest. Dwóch chłopów.
Oznaczam punkt zborny.
Chłopek się rusza.
Ta, ja też czekałem, aż zacznie coś robić takiego.
No kurde, no ja też właśnie jakby się ruszyć, ale ten, nie wiem, biega sobie tam, tam i z powrotem.
Dobra, jaki plan? Idziemy zrzucić miniówę tam, czy dojeżdżamy tych?
A tam jest strefa w ogóle?
No nie mam w ogóle sklepiku, musimy pojechać daleko tam do lewej.
Niebieska. No.
To chodź, jedziemy. To tylko jeden gościu tam jest.
Autem?
No.
A na tego chłopa? Tam jest dwóch.
Nie, no nie, no chyba polecimy na sklepik, bo to będzie długo trwało.
No to na sklepik, no. No tak, no.
No, na sklepik jedźmy, go, biorę traka. Ten sklepik dosyć często jakoś tutaj korzystaliśmy z niego.
No, no.
Pole bez jednego w razie czego.
Czekam na rozpoznanie.
Alright, bro.
Tu coś jest.
Oznaczam punkt zborny.
Bezpiecznie masz jednego?
W krzakach siedzi, tak, kupiłem na później.
Ja mogę wielką zwierzynę wziąć w sumie, biorę.
Chłop siedzi i kampi.
Chłop leci? Tak. Ty masz chłopa.
Powolony jeden.
Tu blisko?
A.
Ty, masz jeszcze jednego chłopa. Bez kawa. Bez kawa jest, na skalę.
Leci odłamkowy!
Chłop mnie goni. Łagu wróci.
Objeżdżam go od lewej jak coś.
Dobra.
No to jest gruba zwierzyna w ogóle u nas.
Zaawansowany UAV będzie z niego.
Ty, on jest na daleko. Bez kewa.
Nice.
Daję tam nalot. Ucieka chłop, do ciebie biegnie, do ciebie biegnie, do ciebie. Masz go?
Tak.
No. Ty? Czułeś skara?
Odpaliło się automatycznie?
Tak, tak.
To się automatycznie
Leon to ja.
Tak, tak.
odpala, tak?
Mhm.
Ten chłop na moim marku kampi ciągle.
Tak? Możemy go załapać, bo będziemy mieli kolejnych później, nie?
Chyba go złapali teraz, mi się wydaje.
Przede mną jest czterech.
No jest tam czterech, nie? Tam jest czterech chłopów.
To gdzie idziemy? Tu do mnie?
No na zielone marki lecimy.
Tak, tak.
Okay.
Ja od górki sobie wjeżdżam. Tam się biją w ogóle, nie? A zrzut, nie, tam zrzutce wzięli.
Jui dali. Do prawej koleś lądował, do prawej koleś lądował na górze.
Tak. Ty, ale mnie prują.
Izak jest martwy.
Nie, ale wy wchodzicie na nich, nie? Na plecki.
Jeden mniej. Dwa mniej.
Wróg mnie widzi!
Nice.
Trzy mniej.
Dobra, zabiłem.
Wjeżdża, wjeżdża Izak.
Tak.
O, ma ten u mnie na zewnątrz.
Leci ogłuszający!
Jeszcze jeden?
Dobra, leżą.
Masz?
O. Tu jest BSP, jak ktoś nie ma. Ktoś nie ma BSP?
Maska przeciwgazowa.
Co, i killa nie dostałem żadnego? Śmiech na sali. Nie? Gardzę tą grą.
No moim zdaniem oni byli moi. Robimy kolejnego?
Biorę kolejny kontrakt na tego.
Aha, dobra. Ty to na mnie weźmiesz. Nie, dobra, na siebie. O, blisko, blisko. Pode mną.
Palę BSP, co? Wam.
Tak, pal, pal.
Czekam na rozpoznanie.
On puszuje. Odpuścił. Pierdziela chłop.
Pod nami jest jeden.
To jest lotnik, czy?
Masz go?
To jest lotnik. White.
Ale tu jeszcze przede mną w domku jest. Tu.
Aj.
No wiem, wiem, wiem.
Taka masz piknie.
Bez KP?
W budynku?
Który?
Tam w budynku, tak, tak.
Piętro czy parter?
Piętro teraz? Może.
Jednego mniej.
Dobra.
No i lotnisko.
Świetnie.
Musimy uciekać.
Dwa kile mam, wow.
Zbliża się gaz.
No, mocarz.
Nie no, tu powinny być trzy moje, no to mam pięć.
Nie, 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 dwa masz tylko. Gra się nie myli.
Kupę byłem.
Idę na sklepik. Palę 3 razy bezpa.
Lubisz temat kupy, Izak?
Bardzo. Jestem fanem.
A ty, Leszek?
Nie bardzo.
Kurde, zimno mi.
Oni są chyba w tym.
Ja palę bezpa jednak na razie.
Przede mną typ był.
Chłopa mam.
Nice.
Leży jeden. Kumpla zrzucił.
Czekam na rozpoznanie.
O, jednego ci na dole.
O.
Bez kawa. Powalony tam.
Nie zapomnę.
Ogarnięty jest gościu ten w środku.
Dostałem fraga.
Leci ogłuszający!
To na zewnątrz chłop jest. Co to strzela?
Ja czemu to nie siada z tego kara? Jak się z tego strzelało?
Jeden na plecach mieliśmy chłopa. Co to strzela? A ty z góry strzelasz.
No ja. Ej, no nie mogę go dobić.
Na mnie, mini. On mnie powalił, kurde no.
Podnoś się, podnoś się, podnoś się, podnoś się.
Możesz się poddać, to cię ten.
Już czekaj.
A ja to jeszcze chyba miałem gdzieś na sobie.
Nice. Podniósł się ten za murkiem.
Podnieś się.
A gdzie go miałeś?
Leży.
Powaliłem.
Ale w łeb dostał.
Dwóch. To są dwie jedynki. Jeden mi się wydaje, że był za tym budynkiem.
Czas, żeby zwiat pokazał, co potrafi.
A był, no. Za namiotem.
Masz go?
Nie no, co ty.
No, miałem gdzieś.
Zabiłeś go czy nie?
Nie. Może.
Nie. Nie wiem. Jeden mi się wydaje, że za tym budynkiem za zielonym był wcześniej w radarze i zniknął później.
On to siedzi i kampi pewnie w środku.
Ja idę zwrócić mi jeszcze.
O, mogę tego fraga, please. Dajcie mi go. Lesiu.
No nie, ja idę na rekord.
No jaki rekord?
Jest chłop. Tu.
Skanuję go.
Dajcie mi 3 chociaż, no.
Skanuję go. Czy z piąchy go robimy?
Ja go idę pobić. Czekajcie. Gdzie on jest?
No i tak ci popsuję zabawę.
Ale ty, Izak, jesteś, wiesz co?
Nie ma go. Nie wiem, gdzieś zniknął. Ja jestem daleko.
Z piąchy go bijesz czy jak?
Tego boksować.
To był. Jest w środku. Dostał brzuch. Przeszuję go.
Dawaj, dawaj go.
Ogłuszający. Nie dostał. Za budynkiem.
Mamy go!
Ale boksa dostał.
Dobrze.
Lewego sierpa, dobra, mam materiał. Dzięki, panowie.
Dzięki, dzięki. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Zostawiliście już tą łapeczkę w górę i subskrypcję zostawiajcie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Wbijajcie również na streamki, do mnie na fanpage'a, a jak ktoś nie ma Facebooka, to może oglądać również na leh TV. Linki macie w opisie i do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na streamku. Cześć, cześć!